Dzień dobry, witam serdecznie w nowym vlogu na moim kanale. Wyciągnęłam właśnie chlebek bananowy z piekarnika. Wyszedł piękny. Mm, jest bardzo dobry. Ostatnio pogoda nie była najlepsza, ale dzisiaj zapowiada się słoneczny dzień. Bardzo fajnie. Otworzyłam teraz drzwi na balkon. Jest bardzo przyjemnie, ale nadal jest chłodno. Ostatnio śledziłam cały czas rozprawę Johnny'ego Deppa i Amber Heard. W tym tygodniu w końcu dowiemy się, jaki jest wyrok. Jestem ciekawa, co zadecyduje jury. Jeżeli też śledzicie tą sprawę albo nie wiecie, o co chodzi, to polecam Wam kanał Suzanne Marie. Zostawię Wam linka w opisie. Ona omawia każdy dzień rozprawy, zeznania świadków i tak dalej, więc jeżeli to Was będzie interesować, to możecie sobie zajrzeć na jej kanał. E, ogólnie chodzi o to, że Johnny Depp pozwał Amber Heard za to, że zniszczyła mu reputację. Ja zawsze lubiłam Johnny'ego, ale najbardziej lubiłam go, gdy był w związku z Vanessą Paradis. A później, gdy się z nią rozstał i zaczął się spotykać z Amber Heard, potem się z nią ożenił, jakoś mi Johnny zupełnie... Jakoś w ogóle o Johnnym zapomniałam, było o nim mniej słychać. Wiadomo, to jest super aktor i wystąpił w wielu filmach i no tego nikt mu nie odbierze, że, że jest bardzo dobrym aktorem. Uważam, że Johnny też nie jest bez winy, bo no wiadomo, był uzależniony od różnych substancji, po prostu oni się źle dobrali. I myślę, że bardzo kluczowe w tej sprawie było ostatnie zeznanie Amber, gdy Kamil ją przesłuchiwała. Kamil jest cudowna, bardzo dobrze wychodzi jej przesłuchiwanie. Po prostu wbiła szpilę Amber na sam koniec. Wzięła ją takim sposobem, że Amber przyznała się do tego, że napisała artykuł w Washington Post i Amber powiedziała, że ten artykuł miał właśnie na celu to, żeby, żeby ludzi takich wpływowych jak Johnny Depp właśnie e, e, zniszczyć. Myślę, że, że szanse Johnny'ego na wygranie tej sprawy to jest takie dziewięćdziesiąt pięć procent moim zdaniem. Johnny pozwał Amber na chyba pięćdziesiąt milionów, jeżeli się nie mylę, ale na sam koniec prawnicy Johnny'ego w przemówieniu końcowym powiedzieli, że to nie jest ważne, ile Johnny dostanie odszkodowania. Dla niego ważne jest to, żeby właśnie odzyskać swoje dobre imię i żeby ludzie zobaczyli, jak to było między nim a Amber. No jak to naprawdę było, to nigdy tak na, to nigdy się nie dowiemy, bo słowo przeciwko słowu. Ale i tak myślę, że Dużo spraw wyszło na jaw i dużo się dowiedzieliśmy. I prawnicy Johnny'ego na sam koniec powiedzieli, że to nie jest ważne, ile, ile on dostanie. Jury ma siedem punktów, na które muszą odpowiedzieć tak albo nie. I jeżeli odpowiedzą tak na któreś pytanie, to muszą potem napisać, ile według nich odszkodowania należy się za dany punkt. Johnny'emu ogólnie zależy tylko na tym, żeby oficjalnie została przyznana mu racja, że, że tak, że Amber zniszczyła mu karierę. Nie wiem, czy to, co powiedziałam, ma sens, ale mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. I teraz tak patrzę na siebie w podglądzie i widzę, że <laughs> strasznie widać moją jedną brew. Muszę jej zaraz sobie wyrwać te włoski ze środka. Polowałam też ostatnio na Philodendrona Pink Princess, który był w zeszły wtorek w Biedronce, ale byłam w trzech Biedronkach i nie udało mi się go spotkać. Wszędzie były już wykupione. Prosiłam też moją przyjaciółkę, żeby zobaczyła u siebie, czy jest ten kwiatek i też już nie było. Szkoda, bo to jest unikatowa roślinka i normalnie sadzonki są bardzo drogie, a tym razem były w Biedronce za dziesięć złotych. Mam nadzieję, że jeszcze pojawią się te kwiatki w ofercie Biedronki i może kiedyś uda mi się trafić. Posiedzę sobie tutaj jeszcze trochę na moim malutkim balkonie i nie będę się wygrzewała w tym pięknym słońcu. W ostatnim filmie pokazywałam Wam, co zamówiłam z H and M i tamto zamówienie okazało się kompletną klapą. Nic na mnie nie pasowało, dlatego musiałam złożyć kolejne zamówienie. I przyszła właśnie do mnie paczka. Jeszcze jej nie otwierałam, więc otworzymy sobie ją razem. I mam nadzieję, że tym razem coś mi się spodoba. Akurat tak wyszło, że spodobały mi się same czarne ubrania i dlatego to zamówienie jest takie czarne. Miał być to wiosenny haul ubraniowy, a jest cały czarny. No ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ok, pierwsza rzecz to jest sukienka. Taka bardzo elegancka sukienka, która spodobała mi się na stronie. Nie mam co prawda teraz okazji, <laughs> żeby jej ubrać. Materiał jest taki rozciągliwy, powiedziałabym, przyjemny w dotyku. To jest poliester. Na zdjęciu modelka miała ją tak obniżoną na ramionach. Ma ładny dekolt, marszczenie w talii. Przymierzę i zobaczę, chociaż boję się trochę, że będzie mi prześwitywać, bo z tego co widzę, ta tkanina, o zobaczcie, <laughs> jest prześwitująca i nie ma tutaj żadnej podszewki. Ok, tutaj mam koszulę Natural Linen. Zamówiłam ją w rozmiarze X L i na razie mi się podoba, jest taka oversize'owa, jestem ciekawa, jak będzie na mnie leżała. Kolejna rzecz to tunika. Myślałam, że będzie dłuższa. Wydaje mi się dosyć krótka, ale materiał mi się podoba w dotyku. Fajna, taka przewiewna na lato, myślę, że byłaby super, żeby na siebie narzucić. I ostatnia rzecz to kombinezon. On też jest z takiego lnianego materiału, tak, linen blend, cokolwiek to znaczy. E, teraz bardzo dużo jest w nowej kolekcji H and M właśnie takich lnianych tkanin. Bardzo spodobało mi się tutaj ładne wiązanie i pod spodem marszczenie. Ja latem bardzo lubię nosić kombinezony, bo można je tylko narzucić na siebie i nie trzeba się martwić o to, czy to będzie do siebie pasować, czy nie, tylko można na siebie to narzucić i, i wyjść z domu. Ok, mam na sobie tunikę slash sukienkę. Bardzo podobają mi się te sznurki tutaj i, e, fajny jest materiał, lekki, przewiewny. Wydaje mi się, że jest na mnie trochę za krótka. Miałam nadzieję, że będzie dłuższa. Także ona odpada i idzie do zwrotu. Ok, teraz mam na sobie kombinezon i moim zdaniem leży bardzo fajnie. Ręce są na wierzchu, niestety. Ale latem, gdy jest duży upał, wyszłabym tak na ulicę, chyba nie miałabym z tym problemu. Bardzo podoba mi się to marszczenie tutaj, e, i czuję się w nim bardzo wygodnie. Nogawki są szerokie, może trochę nawet zbyt szerokie, ale mi się podoba. Jest taki fajny, luźny, przewiewny i dobrze się w nim czuję. I ma z boku kieszenie, więc to jest zawsze na plus. O. Teraz narzuciłam na siebie tą lnianą koszulę, ale powiem Wam, że ten materiał wygląda strasznie tanio i tak jakoś dziwnie się świeci i też zaczyna mnie drapać, także nie czuję się w nim wygodnie. I ostatnia elegancka sukienka, która bardzo mi się podoba. E, podoba mi się, jak leży, jest bardzo wygodna i jest elegancka.
Ale niestety szkoda, że ten materiał nie ma żadnej halki, bo z tyłu mi prześwituje. Mam na sobie jasne majtki i w lustrze widziałam <laughs> ich zarys. Nie wiem, czy to widać na kamerze. Za cenę, jaką ta sukienka ma, czyli to jest ponad dwieście złotych, to niestety będę musiała ją odesłać. Od razu inaczej się prezentuje tutaj w kamerze. <laughs> Taka elegancka. Dzisiaj na obiad przygotowuję frytki z batatów. Kiedyś na jakimś festiwalu food trucków jadłam właśnie frytki z batatów po raz pierwszy i bardzo mi zasmakowały i dzisiaj miałam ochotę na to, żeby je znowu zjeść, dlatego kupiłam bataty. I robię je pierwszy raz swoim domowym sposobem. Będę je piekła w piekarniku. Odlałam od nich wodę i osuszyłam je ręcznikiem papierowym. Teraz dodam przyprawy. Będzie to papryka słodka mielona, pieprz i sól. I jeszcze dodam odrobinkę oleju i wymieszam to wszystko razem. Rozłożyłam teraz bataty na tacce do pieczenia, na papierze i włożę je do piekarnika tak na dwadzieścia minut do pół godziny. Zobaczę po dwudziestu minutach, czy już będą miękkie. Tak wyglądają frytki, gdy już są gotowe. Wyszły pyszne. Może trochę je zbyt przesoliłam. Polecam Wam wypróbować właśnie frytki z batatów.